Oraz kapitana zespołu Michała Świderskiego. Bardzo proszę pana trenera o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Przede wszystkim chciałbym podziękować no, chłopakom za to, za to, że położyli całe serducho dzisiaj. Walczyliśmy od pierwszej do ostatniej minuty. Bardzo dużo ostatnio pracowaliśmy nad obroną, bo to była nasza największa bolączka. I myślę, że dzisiaj w większości przypadków ta obrona funkcjonowała bardzo dobrze. Wiadomo, że kilka błędów się, kilka błędów się przytrafiło, no ale ograniczyliśmy przeciwnika do, do trzydziestu czterech procent rzutów za dwa, no to jest bardzo dobra obrona. Więc chwała chłopaka za, chłopakom za to. Na pewno się przygotowaliśmy na ten, na ten mecz bardzo solidnie, bo wiedzieliśmy, że to jest mecz gdzieś tam podwójnie ważny dla nas. Myślę, że zrealizowaliśmy nasze założenia. Od początku praktycznie do końca robiliśmy to, co mieliśmy, to funkcjonowało. Byliśmy przygotowani również na, na gdzieś tam agresywną obronę przeciwnika, no i przerwaliśmy to zwycięstwo dzisiaj, więc mam nadzieję, że to też takie przełamanie, że otworzymy sobie głowy, że teraz poczujemy, że mamy duży potencjał i jesteśmy w stanie tej, tej lidze wygrać.
Dziękuję bardzo, proszę kapitan zespołu Michał Świderski.
Na początku chciałbym pogratulować trenerowi, że daliśmy mu pierwsze zwycięstwo w, w seniorskiej koszykówce, tak? Trenerze w pierwszej lidze, w pierwszej lidze, tak, no dokładnie, w pierwszej lidze.
W pierwszej lidze, w drugiej lidze już by się zdarzyło, ale
Tak jak trener wcześniej wspomniał, no, ta obrona nam szwankowała w, w, na początku sezonu. Traciliśmy bardzo dużo punktów, dużo, dużo rzucaliśmy, ale tak jak trener wspomniał, ostatnio bardzo pracowaliśmy nad obroną, bo to było niedopuszczalne, żebyśmy tracili po sto punktów w meczu, to ciężko się rzucić. No i dzisiaj e, widać było, e, że napędzaliśmy się tą obroną, e, rozmawialiśmy, e, pomagaliśmy sobie nawzajem i czuć było, e, że to idzie w dobrym kierunku. E, zatrzymaliśmy na ciężkim terenie w Pruszkowie zespół e, Znicza na pięćdziesięciu sześciu punktach i myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Możemy tak rzucać po siedemdziesiąt, tak jak w ostatnim, w ostatnim czasie rzucaliśmy po dziewięćdziesiąt, prawie sto punktów, ale meczu nie wygrywaliśmy. I tak jak mówię, no, obrona, obrona i chyba wygraliśmy, widzę z tego zbiórkę, chyba pierwszy raz w tym sezonie jedną, jedną zbiórkę mieliśmy więcej, więc mówię, no, należą się pochwały dla całego zespołu, dla, dla trenerów, którzy nas dobrze przygotowali przez te ostatnie dni. Bo mówię, duży nacisk, nacisk, nacisk mieliśmy na obronę, na rotację, no i tutaj dzisiaj był efekt tego, no i tego zwycięstwa bardzo potrzebowaliśmy jak tlenu i teraz mam nadzieję, że dalej będziemy tą ciężką pracą i defem, a zawsze mamy, mówimy tak, że w, w naszej drużynie mamy potencjał do, do, mamy strzelców, mamy indywidualności, to więc mówię, tylko obroną, żebyśmy się napędzali, a atak nam pójdzie i można nam pogratulować tego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę panie trenerze o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No bardzo ważne spotkanie dla obu zespołów, tak. Gratuluję dla, gratulacje dla drużyny przyjezdnej za pierwsze zwycięstwo. Ja liczyłem, że to będzie nasze drugie. No ale na pewno będę musiał długo czekać, jeżeli będziemy mieli taką skuteczność. No niestety, no, boli, że to są często proste rzuty. I myślę, że gdyby one były jakoś porządnie doniesione, to, to ten wynik byłby inny. No i to bardzo boli, bo to jest drugi mecz z rzędu. No jeden się można taki zdarzyć, ale cieszę się z tego, że bronimy na, powiedzmy, solidnym poziomie, bo ten mecz pod tym względem no nie mogło być wielu obiekcji. Jakichś uwag na pewno będą. No ale aż tak dobrze nie będziemy bronić, żeby pięćdziesiąt parę punktów tylko nam starczyło w, w ataku. No, tu, tu jest wielki ból. Nie skorzystaliśmy też z tej obrony, bo jeżeli mamy, wymuszamy dwadzieścia strat na przeciwniku e, i z tego mamy jedenaście aż z szesnastu strat jedenaście przechwytów, to znaczy, że coś robimy, żeby te piłki wyrwać, ale e, niestety sami robimy też od groma strat, bo dwadzieścia to jest dużo za dużo. E, no i niestety one są w większości bardzo proste. Trochę się sfrustrowaliśmy w drugiej połowie i tu też jest ból, że na pewno czeka nas dużo ciężkich chwil i musimy, musimy też nad tym panować. Cóż, liderzy Łowicza zrobili swoje, pociągnęli w pewnym momencie odskok punktowy i myślę, że to była ta różnica, my tego nie daliśmy. Bardzo szkoda, teraz czekają nas cięższe mecze i wyjazdowe, więc no cóż, abym podtrzymał taką energię i, i, i poszukamy tej skuteczności, może jakąś niespodziankę uda się na tym wyjeździe sprawić, ale szkoda, bo ten mecz był bardzo ważny. Niestety.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Arkadiusz Adamczyk.
No ja na wstępie chciałem też pogratulować zespołowi z Łowicza. No tak jak trener powiedział, no, w obronie może gdzieś tam to dobrze wyglądało, ale no, za dużo było tych rzutów takich podkoszowych, niecelnych, za dużo też no, mieliśmy przechwyty, nie korzystaliśmy z tego. Powinniśmy to lepiej, no, będziemy dziś łapać tą formę. No, są teraz te mecze wyjazdowe, będziemy walczyć o każdy mecz, o każdy centymetr, o każdy, o każdy tak naprawdę spotkanie.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie ma.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.